Siemanko, z tej strony Grzegorz, jestem profesjonalnym graczem yoyo. W tym odcinku pokażę Wam trik o nazwie Double or Nothing. Zapraszam do oglądania.
Well, I bought me a yo-yo at the dollar store.
Trik rozpoczynamy standardowo od breakawaya i wystawiamy palec wskazujący, podobnie jakbyśmy chcieli wyłapać trapeza. W tym jednak triku pozwalamy, aby yoyo przeleciało dalej zgodnie z nadaną trajektorią ruchu. Yoyo powinno przelecieć dalej nad Twoją drugą ręką, zahaczając o palec wskazujący i finalnie wylądować na pozycji podwójnego trapeza. Kluczowym elementem jest precyzyjne prowadzenie joja oraz odpowiednie napięcie sznurka. Dlatego na początku polecam rozbić sobie ten trik na etapy, aby lepiej zrozumieć, o co w nim chodzi. Dziękuję za obejrzenie odcinka i do następnego razu. Yo!